O kurde. Kurde, ale myślałem, że tu jeszcze przejdę. Jednak trzeba by się trochę przesunąć. Nie no, będzie przejechać, może będę na pusto przejeżdżał, to jakoś przejadę, wiesz?
No, tylko byle coś.
Nie będzie to. Po prostu jest drynka tutaj trafiona, wiesz? Pod spodem kurzawa i od razu siada ciągnik. A u góry torf. Chodź tutaj mnie pociągniesz, bo nie wyjadę.
Do tyłu nie ma co, bo już całym mostem tu się blokujesz na tym.
No.
A poza tym już po drabince nawet nie trzeba chodzić.
<laughs> Kurwa, ja pierdzielę.
W dobrym momencie pan Marek przyjechał, nie?
No, on mówił, że linę weź, bo tutaj gdzieś tutaj siądę, ale myślałem, że przejdę, ale żeby tak usiadł.
Ciekawe, czy pan Marek ma wiatr.
Ma chyba.
Tak?
Chyba, a jak nie, to ten.
Jak nie, no to musimy podmienić bolec, bo ten jest dłuższy i wejdzie tam fajnie.
Tu.
Myślałem.
Podmienimy, dawaj.
Masz. Tak.
Ej, zaczepu nie ma, kurwa, ale będzie zjebka.
O kurwa.
O kurwa.
A tu tam nie można coś tego, żeby go ściągnąć?
Nie, on to nie wejdzie. Stój. O, oto, to. O Jezus, całe szczęście. <laughs> Ha, jeszcze cofaj. O jest, uratowani.
No.
Ciągnik w polu zakopałem. Na, na, na.
Akcja topienie, wyciąganie.
Widzisz, pan Mareczek to lubi takie akcje.
Dało radę.
Ale mu dał. Ach. Zobacz jak jedzie. Jakby miał miękką oś po tej orce. Bo ona taka pulchna.
No, mięciutko jest.
Na metr. Tutaj. Uju, jakie tu bagno. Nie wiem. I tu jeszcze jest parę przejazdów, a później już tam jest sucho.
Tata mnie zmieni.
Coś tu jest, kurwa, za dużo luz chyba.
Tak?
No nie wiem.
Nie, to tak normalnie jest. Normalnie. Tam do tego, tam jest jakaś drynka przerwana i będziesz czuł, że...
Dlaczego tak wolno jedziesz?
Jak? 10,5.
Aha, się zlało.
Tylko ten.
A co, było mało powietrza?
Mało. 3,5 bara napompowałem, bo tam było jeden i kapeć cały czas.
Ty, ale luźne są chyba śruby.
C2 tam gdzie jest mokro i wtedy trzeba się bawić podnośnikiem, lekko go cykać. A tak C3.
Dlaczego nie na nawigacji?
Ta, na nawigacji, na takich tych, to przecież nie pociągnie.
Co?
Nie pociągnie. No nie, no górka, dołki, górka, dołki są i ściąga pług. I później tylko do siebie klikniesz i tyle.
No.
I on się wyłączy, bo mam...
A niebieski jest na ten.
No, tak.
A zielony jest tu, na wałek.
Tak.
Dobra. Nie na wałek. Już tu masz ustawione obroty?
Tak.
C2?
I C3.
Nie jest pierwszy.
Tutaj jest mokro, widzę. Nie no, tam to jest równe. A tamto pole, jakbyś chciał zacząć, to od tej strony. Od tamtej pojechać i zacząć i później tak na pałę jechać, tak wiesz, obrać punkt i tyle. I będzie...
A dlaczego nie stamtąd?
Nie, bo tam jest krzywo i tu będzie, tu jest linia prosta.
To rozdzielę na pół?
Tak, i wtedy z drugiej strony doorać i tam wyjdzie bruzda i tyle. I tam wyjdzie bruzda i tyle.
A dlaczego nie tak naokoło?
No to sobie pojedziesz, zobaczysz naokoło tamtą granicę. Przecież tam...
Jak? Za rowem i mam prosto pojechać?
Tak. Czemu nie przerzucisz? Zgaśnie ci.
Tak blokadę dałem.
No to nie da ci nic.
Jak nic? On mu nic nie zapali, zobacz. No teraz sobie mu zapłacił 700.
Będzie orał ziemię. <laughs> Kurwa, urwie ramiona. W locie wszystko. Jesteśmy w domu. Tata orze dalej. A my musimy zmianę zrobić w małym ciągniku. Bo jest trochę przeholowane. Na 250 zmianę robimy. Dobra, muszę ogarnąć beczkę. Jakiś karnister i tyle. I chlus. Ale cieplutki. Ale rozgrzany to powinien jak ta lala iść. Co będzie szybsze. O, ale gorący. O. Jak woda. Olej chyba powinien mieć około 90 stopni. Z tego co wiem.
No i podnosimy maskę. Musimy jeszcze filtr oleju zmienić. O. Tak. Muszę zadzwonić jeszcze do taty, czy filtry paliwowe też, czy zmieniał, bo chodzi o to, bo my zmieniamy filtry paliwowe co drugą zmianę, czyli co 500. Przemka wysłałem po kebaby, dzisiaj dłużej robimy, trzeba coś zjeść. O, umyjemy ręce, idziemy zjeść i dokończymy wymianę oleju, ale głodny jestem. I co, idziemy jeść? To chodź. I kurczaka nie mieli, kurde. Wołowina.
Widziałem, że mieli świeżo, wiesz,
Stawionego kurczaka? Dopiero co ubili?
no.
Ale ta wołowina to tak kurde kula mocy to jest. Wszędzie, nigdzie dobrej nie ma. Chociażby się chciało płacić więcej, to nie ma.
No.
Filtry paliwowe też zmieniać?
Nie, dopiero na 1000.
Dobra, a słuchaj, a ile tu oleju wchodziło?
16 litrów.
Dobra, dobra.
Tam jest dwudziestka przelana, z tej 200 jest w dwudziestkę przelane, tam w tej kanciapie. No i tam jest piątka jeszcze na półce, nie?
Dobra.
No dobra. Tylko filtr oleju, nie?
Tak. Dobra. Wyczyszczamy filtr i odkręcamy. Co to tak ciężko idzie? Co to się tu stało?
Ciśnienie może?
Nie. Nie.
Nie może być.
Nie może.
Ale widać, że się odkręca.
No już teraz dobrze. I ty. I miał być od Norberta, a jest oryginał. Na półce jeszcze. To oryginał zamontujemy. Chyba ten sam. Wiesz, bo 36, tu jest N, A, J. Agro JD pewnie.